Raz, dwa, trzy, cztery. Mikrofony, adaptery, nie pozery, bo my nie jesteśmy nimi, nawijamy to bez ściemy. Teraz mamy wejście, wszystko na patencie. Robię to po prostu moje zawsze pierdolnięcie. Dudni bas, wszędzie słychać tak, nie zagłuszysz. Jest najwyższy czas, by na miasto się tu ruszyć. Wolę być sam niż z bandą kurwa Janów. Nienawidzę dzbanów, nawijam se pomału. Ej, ziomuś coś napisze, siada prosto w rubryce. Nawijamy w zeszycie, na zeszyt coś było, no i tyle. To nie dla mnie, ale ta technika ma styl i serce. Trzeźwe myślenie, nie zabieraj więcej. Ej, jak po wczoraj dobrze się czujesz i czasu nie marnujesz. Nadal to projektujesz. Teraz mamy tak, że siada jak przebitka techniczny, siada freestyle, zawsze będzie dobra dykcja. Nie nawijam se codziennie, jak mam tą zajawkę, nie jestem kurwa naćpany, więc wypierdalaj, dawaj dawkę. E dwa pięć zero, łap to na stereo, trening siada elo, siada apogeum naprzeciwko cwelom i frajerom, co tu chcieliby coś zarzucić mi, ale ja se wolę luzik rzucić, tutaj nic nie musisz udowadniać, skruszyć, czy to jest potrzebne, każdy co innego lubi, styl tak techniczny, nie upadek moralny, łap to siada tak, nie zakład karny. Tutaj na zajawce potrafisz to naprawdę, dawaj jeszcze bardziej, przykładaj się no i fajnie. Tutaj nie brak jazzu, tutaj nie brak dołków i są góry i się wożę na wozie, co jest gościu, nie mam tutaj łoma, nie kradnę rowerów, weź przestań takie akcje kurwa śmieciu. I było pojechane lekko i technicznie i siadło to kurwa nie nad ranem. <laughs> Akcja beka, pies nadal se szczeka, a ja na nic nie narzekam, nie uciekam, nie poddaję się, no bo coś stworzyłem, siadło parę minut, powiem ci człowiek, siadło tyle.